Witam wszystkich, ja jestem Spider i właśnie w tym filmie mamy Pokemon Go Touru, no coś takiego. I tak, stworzyłem sobie dzisiaj Smurfa, swoje Smurf konto, które będę wam dawał na z 1000 subskrypcji, albo nie, z 500 subskrypcji. No i tak, ja oczywiście będę sobie rozwijał i będę na wszystkich eventach. No to będziecie już mieli jakiś fajny bonusik. Lecimy dalej. No i tak, udało mi się zdobyć złoty medal z 50 razy miałem 7 Days Streaka i lecimy do ostatniego. No i tak, dalej sobie rajdowałem no to tak, ten rajd był z Dream Pusią i na tym rajdzie sobie zbiliśmy Mewtwo, więc super. I ja ogólnie chciałem mówić, że to jest bardzo i to bardzo miłe, że jest aż taki fajny jakby content z widzami, że są rajdy w kółko i dlatego eventy są takie fajne. Zaraz wam powiem podsumowanie eventu całego. No bo jest godzina na razie z 15:41, więc to było niecałe 3 godziny temu. No to ten event jeszcze trwa do bodajże 22, ale nie wiem dokładnie. <clears throat> No i ja go sobie fajnie zbijam w 4 osoby, no bo był tak 45 level, 41 i ja 35 z jakimś drugim 35. Więc mega. <clears throat> No. I szybko go sobie zbiliśmy, bez żadnych problemów, no bo Mewtwo w 4 osoby, jak z tego dwa mają z 40 albo większy level, no to wszystko macie. <clears throat> No bo jakby Mewtwo da się zrobić duo w 2 40 levele. Więc to jest taki raid boss. No taki Bardzo i to bardzo trudne. Tylko że Zekrom jest chyba trudniejszy, ale nie jestem pewien. No i musiałem wyleczyć poki, no to ja wam oszczędzę tego. No. No to właśnie wtedy byłem sam i samemu dobiłem, no bo reszta zgina i macie tutaj z kim miałem rajda i tak. Właśnie w tej chwili go będę łapał Mewtwo, no to weźcie sobie na spokojnie obejście. No i Mewtwo no to jest fajny, no przydaje się. Tylko chyba właśnie ten był szrotem, no bo miał dwie gwiazdki. Ale mi się trafił fajny, który miał IV, chwileczkę, on miał IV 15, 12, 14, nie 13. No to fajne IV pod rajdy, tylko że szkoda, że te miał dwie gwiazdki, no bo jak ma trzy, no to do rajdów jak najbardziej. <clears throat> No to i on siądzie chyba. O nie. No i Mewtwo to jest też taki raid boss dosyć niefajny, no bo jego złapanie no to jest już takie hardzik, a tak do mojej historii jest to Mewtwo chwila, miałem Mewtwo z wakacji. Zaraz wam na to odpowiem i lecimy do eventu, ale już w grze na żywo. <laughs> No to my sobie jeszcze złapiemy sobie na szybko Clefable, chyba się nazywa jakoś tak, Clefable. I zobacz. Rachu ciachu i za pierwszym razem siedzi. Oj, to był farcik i zaraz będziemy sobie lecieć do uwaga, waga, waga. Nie pamiętam czego. A, do właśnie questa. No i do dalszego. No to tak, ja już jestem. I tak, jest to Go Tour Kanto. Są to 4 challenge i ja sobie skończę, no bo mi się już nie chce robić, no bo nie ma nic fajnego jakby, tylko są jakieś rzeczy słabe, co nie? No to tak bezsensownie i tak. No to lecimy sobie dalej szybko. No i uwaga, na 700 subów będzie do wygrania właśnie to konto. Ja sobie będę je na razie farmił, ale dalej oddam właśnie wam. Jak widać 6 złapanych, 0 walk wygranych i 0 kilometrów.
Ja właśnie pamiętam dzień, w którym dokładnie rok temu <laughs> zaczynałem, więc jest to takie śmieszne, ale okej, lecimy dalej do już Pokemonów. No to tak, już jesteśmy. Ustawiłem sobie recent. Oczywiście stransferowałem dużo, dużo. No i tak, może przejdźmy od eventu początku. No i tak, event się zaczął Shiny Nidoran. No i to w ogóle był farcik. I sobie go nawet zewoluuję na filmie. Ciach. No i ewolucja będzie na filmie. I właśnie w tym czasie dziękuję za plus 3 subskrypcje. Jest to dla mnie ważne, serio. Ojejciuś, on wygląda ładnie. Nidorino. O, jeszcze w Nidokinga trzeba zewoluować. Dobra, dalej. Będę sobie w sumie przechodził. No i tak dalej. Heatmor. On był z Pokestopa dosłownie przed eventem o 8:50. Sobie wszedłem w poksy. No i się zrespił chłop. No to tak to IV, no to miał chyba dobre. I dalej. Ktoś mnie zaprosił na rajda na Kangaskhana i no ja oczywiście musiałem skorzystać. No i on siadł, nawet fajny, no bo i tak on jest regionalny, co nie? Uwaga, Chansey na dziko, jest to super, ona mi się przyda na jakiś gym, a dalej ją stransferuję. O, i lecimy z pierwszym legendarnym rajdem, od razu wszedł. Jest to Articuno. <clears throat> Właśnie, aha, robiłem go w moim mieście, ok. Jeśli chodzi o IV-kę, uwaga, mega fajna, 13, chyba jest to 13, 14, 13, ale nie jestem pewien, no bo ja się aż tak nie znam i lecimy dalej. Koffing, no to nawet nie wiem jaki IV, przy okazji sobie sprawdzę. No fajny będzie pod trade'a. I dalej wyszedł pierwszy Mewtwo. I on chyba był ten lepszy, nie. Aha, okej. No bo ja chyba złapałem 2-3 Mewtwo. Dalej Kabuto, którego ja sobie trzymam, no bo sobie muszę zrobić ewolucję. Dalej skończyłem sobie questa na Meltana oczywiście. Miałem z Pokémon Home więcej Meltanów, więc już mam jednego i dużo Dalej Gastly, ale Gastly no to średniawa <laughs> na maksa. I dalej Mewtwo. Fajny Mewtwo. No i on ma dokładnie 15, 10, 14. No i dalej Hitmonlee, chciałem Shiny, ale nie siadł. Eevee, Porygon, Geodude, no i Nidoran. No i Caterpie, kolejny Nidoran i Cleffa, którą złapałem przed chwilą. No to złapałem sobie troszkę Pokemonów. No i jeśli chodzi o moje miutacze, Mewtwo, chyba tak się to pisało. No to ja mam łącznie 4. Jeden już ładnie wymaksowany, nie wiem, dlaczego on ma nazwę X. A, no bo wcześniej sobie oznaczałem jako Best Buddy, ale w tej chwili sobie oznaczam normalnie i to był mój pierwszy Mewtwo. Nie ma eventu, ale to było Throwback Challenge. No i IV-ka siadła bardzo fajna. I mam 10 candy aktualnie. Lecimy dalej. Moim drugim był to Shadow Mewtwo. To było z jakiegoś tam eventu, tak, z Giovanniego. No i jest to bardzo ładny. Ma wokół siebie takie błyskawice. I raczej go będę rzadko i to rzadko używał, no bo jest szrotem, no. Jedna gwiazdka. Dalej Mewtwo. Był to z rajdu. Dwie gwiazdki i ostatni rajd. Uwaga, trzy gwiazdeczki. Jestem bardzo zadowolony. Patrzcie, z Gdańska. Z Gdańska, ludzie. Z Gdańska, no to jest prestiż. Z Gdańska zawsze jakieś dobre albo shiny wpada. I wcześniej było 250 koła Stardustu, a w tej chwili mamy 315 810. No i krócej mówiąc dalej. Na razie moje regionalne no to jest tak. Kangaskhan, Heatmore, o właśnie. I ten film ma nazwę, jaką on ma nazwę? Lunar Event. I tak, ja go skończyłem w pełni. I między innymi sobie złapałem Aerodactyla Shadow, zewoluowałem sobie Krabiego. Dalej wleciał Taurus numer 1.
Bardzo ładna Eevee. Ja wtedy myślałem, że właśnie obojętnie co wpadnie. Dalej sobie zewoluowałem Goldeen, no bo jej nie miałem. No i dalej Gyarados. Gyarados jest mega. W sensie, w sumie go nawet mogę zrobić mega, ale on był złapany na dziko i jest szrotem. Zgadza się. I dalej zewoluowałem sobie, wpadł mi z jajka z zespołu R. Na V się nazywał, nie pamiętam. I ostatni Eevee. Ale to i zobaczcie na ta setka. Ja sobie oczywiście dodałem tak. I uwaga, zobaczcie na to. Jest seteczka, pięknie. I setka mi się przyda. No przyda się czasami może. Będę używał. O, i dalej lecimy z następnym eventem był... A nie, to był chyba nadal Lunar Event, tak. Sobie stradowałem się z takim chłopem i mam Lucky Magikarp. Dalej Latios, ja go właśnie nie miałem i go chciałem mieć, żeby był już zapisany w Pokedexie i zobaczcie na to, jak właśnie... Mi się wydaje, że są to jego nogi, ale nie wiem, jak to wygląda źle. I dalej był event na nowego Pokemona Munę. Noc tutaj Nidorino i Latias. Latias jest spoczko też. Chansey następna. Muna, Muna. I już wchodzimy w throwback. Znaczy nie w throwback, tylko coś tam Kanto. No i w ten sposób wyglądały te moje dwa eventy. <clears throat> No i jestem w szczególności zadowolony. O, nie wiem, czy się chwaliłem. Shadow Shiny. Fajnie, że wleciał. O, i oczywiście Noibat wleciał. Ale to chyba już o tym mówiłem. O, jeszcze ze stopów można walczyć z takim chłopem. I chyba on jakby jest w Pokemon Go na YouTube albo coś. Ojej, już ten film trwa aż z 15 minut. No to szybko go zakończę. I tak, on jest specjalnie, jestem z tego bardzo dumny, że Niantic wprowadził coś w tym stylu, że można się bić z czymś innym niż R-kami. No to siemanko i będziemy się widzieć w następnym filmie z Critical Ops.